Cześć, nazywam się Ania i dzisiaj pokażę Wam, jak w ciekawy sposób możemy ozdobić torbę dla naszego małego dziecka. Potrzebujemy bawełnianą torbę, pastele do tkanin, a także szablon, który ułatwi nam wykonanie naszej ozdoby. Szablon kota, który na dzisiaj wybrałam, wkładam do wnętrza torby. Umieśćmy go dokładnie w centralnej części torby. Rozprostowujemy materiał i teraz delikatnie prześwitujący obrys zwierzątka będę poprawiała ołówkiem. Tak przygotowana baza ułatwi mi kolorowanie kotka, a także nadanie mu ostatecznego kształtu. Gotowe. Teraz wyjmuję mój szablon z wnętrza worka i wkładam białą, czystą kartkę. Robię to po to, aby uniknąć przebicia długopisu, którym będę teraz pokrywała mojego kotka na drugiej stronie worka. I teraz w tych samych miejscach, gdzie wcześniej prowadziłam ołówek, poprowadzę linię czarnego długopisu. Gotowe. Teraz przejdę do wypełniania obrazka pastelami. Aby nie zabrudzić mojego obrazka, nie rozmazać nakładanych kolejnych warstw pasteli, będę tutaj przykładała białą kartkę, aby zasłonić swój obrazek i nie rozmazać narysowanych już pasteli. Mój piękny obrazek jest już gotowy do wyprasowania.
No myślę, że taka ciekawa ilustracja, taki fajny zwierzaczek spodoba się każdemu naszemu dziecku. Zapraszam Państwa do udziału w takich fajnych czynnościach i zachęcam do odwiedzania naszej strony i do oglądania naszych kolejnych filmów na YouTubie. Do widzenia.